Yeah, just call my name.
I tu już jest ten dobrowolność, że nie mówię Kaśka, Baśka, tylko dobrowolność, same się dobrały. A ja je trzymam w zadaniu. I teraz już dzieci biegają, myślą, środowisko się zmieniło, bo są podania pod różnym kątem. Zobacz, co dziewczynka zrobiła. Złapała pięknie i zrobiła to. Przecież to jest strata piłki już w piłce ręcznej. Podanie jest wtedy, kiedy myślę drugą osobą, a nie sobą. Stąd pierwszy środek treningowy. Podajesz mi, ale kiedy sczytasz jakiś fragment mojej odzieży, kolor włosów, cokolwiek, wtedy możesz mi podać. Nic nie powiedziałaś. Nie szkodzi. Włosy spięte, podaję.
A, w sensie, no to nie wiem, ręce dobrze ustawione.
Białe buty.
Czerwona koszulka.
Uśmiech. Ćwicz w parach. Ćwicz. Dziewczyny, daleko od siebie ćwicz. Coś zostało uruchomione. Myśl, jestem w fazie doskonalenia, mam utrudnić wiedzę i środowisko. Było łatwo, łatwo już nie będzie ani razu. Teraz środowisko w chaosu sprzyja, ale pytanie, czy technika nie ucieknie. Oczywiście, że ucieknie. Co uciekło pierwsze? Postawa na nogach, nisko. Już kurwa jest. Stop, zmiana par. 3, zmiana par. 3, 2, 1, ćwicz. Jaki widzę problem u dzieci? Zostały w tym samym środowisku, bo trener pół życia im kazał robić w poprzek boiska. To jest nierealne, bo w meczu tak nie będzie. Muszę wymyślić środek, którym to zmienię. Stop! Po podaniu, oczywiście mówię, zielona koszulka, 3 kroki przyspieszenia w dowolnym kierunku. 3 kroki przyspieszenia w dowolnym kierunku po podaniu. Dalej mówimy kolor, odzież albo coś. Ćwicz. O, dzieci biegać jeszcze nie umieją, się okazuje. 3 kroków. Stop. Zakaz powrotu na tą samą pozycję. Ćwicz. Stop. Wszyscy siadają. Zostajecie we dwie. Zostajecie we dwie. Do góry. Podaj, mówiąc imię koleżanki. Imię, znaczy imię, szczegół i tak dalej. Przyspiesz 3 kroki po podaniu. Podaj.
No tak, cały czas kolor. Znowu przymus. Co mam coś powiedzieć? Wszystko na przymusie. Przyspiesz 3 kroki po podaniu. Podaj. 3 kroki przyspiesz po podaniu. Już wy we dwie ćwiczycie? Już wy we dwie to samo. Ćwicz dalej. Już wy we dwie. Już wy we dwie. Już wy we dwie. Już wy we dwie. I już wy we dwie. Proszę. I teraz już dzieci biegają, myślą. Środowisko się zmieniło, bo są podania pod różnym kątem, różnej długości i z biernym obrońcą, który gdzieś tam się zderza z nimi. Czego nie mam teraz? A co uczyłem? Czego nie mam? Techniki. Stop! Podanie liczy się tylko, kiedy w momencie chwytu będę widział dwa rogi boiska. Ćwicz. Zobacz, jak się ściszyło. Bo doszło wiedza. Od razu się ściszyło. Stop, nowe pary. Ćwicz. I tu już jest ten dobrowolność, że nie mówię Kaśka, Baśka, tylko dobrowolność, same się dobrały. A ja je trzymam w zadaniu. Stop, nowe pary. Stop. Teraz sczytujemy kolor, odzież, cokolwiek szczegół z osoby stojącej za osobą, z którą podaję. Podaję z tobą, sczytuję osobę za, w tunelowym widzeniu. Ćwicz. Robimy motorykę oczu. Tunelowe, sakadowe, peryferyjne i horyzontalne. Jaki widzicie najczęstszy błąd teraz, trenerzy? Wszystko piłka, tu. U mnie w ćwiczeniu była piłka zawsze powyżej barku. Zawsze była powyżej barku. Tu już wychodzi brak szkolenia, każda piłka do biodra. Nie ma tak, to jest rekreacja.
Stop! Każda z Was liczy sobie punkt za cały ruch, czyli piłkę powyżej barków złapałem, rozglądam się, podnoszę piłkę i podanie też jest powyżej linii barku, powyżej linii barku. Każdy ma punkt za cały ruch, kiedy piłka jest powyżej linii barku. Ćwicz. Zobacz, jak zwolniło. A czemu? Bo myślenie wzrosło. I cała praca trenera to jest cały czas balansować między ciałem a umysłem. Zobacz, co dziewczynka zrobiła. Złapała pięknie i zrobiła to. Przecież to jest strata piłki już w piłce ręcznej. Na wysokości rąk obrońców. Zmiana par. Stop. Sczytujemy osobę najbardziej z boku. Tak jak teraz było z przodu, to teraz najbardziej z prawego albo lewego boku. Ćwicz. Nowe pary. 3, 2, 1, ćwicz. Trójki, ćwicz. Trójki. Do współpracy nie jest potrzebny trener, tylko dzieci sobie nawzajem. Dlatego te emocje się podniosły. Nowe trójki. 3, 2, 1, ćwicz. Nowe trójki. Stop. Wszyscy do mnie. Chodźcie tu, dziewczyny. Bodźce, które oddziałujemy na początku, prowadzą do reakcji w normie społecznej, jakim jest zbiórka. Ja nie chcę zbiórki.
Just call my name. Yeah, just call my name.